Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj gościem jest doktor Marek Bachański, który uczestniczył także w konferencji Medyczna marihuana w teorii i w praktyce. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry Państwu, witam.
You'll find the truth.
Panie doktorze, ja chciałem zapytać, bo też moi widzowie nie, może nie do końca śledzą obecną sytuację pana doktora. Znamy wydarzenia sprzed paru lat. Jak obecnie wygląda pana sytuacja, chociażby zawodowa?
Zawodowa wygląda w ten sposób, że na mocy kolejnych wyroków sądowych, a wszystkie te sprawy powygrywałem, wróciłem już do Centrum Zdrowia Dziecka, natomiast dalej się toczą sprawy sądowe, czy mam leczyć pacjentów, czy nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj też jestem na wygranej, czekamy na uprawomocnienie się kolejnych wyroków.
Mhm.
No na to wszystko trzeba jakby zaczekać.
Mhm.
Nadzieję, że, że, że wrócę do tego, co wcześniej robiłem, mam. I to wszystko jest na dobrej drodze, tylko tak jak wspomniałem, czas gra tutaj pewną rolę, że to się dzieje w czasie.
Mhm. Najwyżej. <laughs> Tak, bo przyznam, panie doktorze, bo ja zatrzymałem się na etapie, że pan zajmował się diagnostyką, tak? W Centrum Zdrowia Dziecka, badaniem.
Diagnostyką i leczeniem pacjentów.
Mhm.
No, takie było, to znaczy wtedy taka była moja rola, że przychodzi do mnie trudny pacjent z, z jakimś schorzeniem neurologicznym, najczęściej z padaczką, ale i z innymi też.
Już teraz. Mhm.
No i staramy się takiemu pacjentowi, takiemu dzieciaczkowi na miarę możliwości pomóc.
Mhm.
Czyli najpierw trzeba go dobrze zdiagnozować, a później dobrać leczenie.
Mhm.
Tym się zajmowałem.
Mhm. Tak, i to głównie chodziło o padaczkę lekooporną.
Tak, o trudno, trudno leczącą się postać padaczki.
E... Tak. Jak, jak, jaki, jak, jaka, jaka liczba osób w Polsce, dorosłych i dzieci, na taką padaczkę cierpi?
Skala problemu jest bardzo duża. Powiedzmy, jest to najczęstsza choroba, z którą styka się neurolog.
Mhm.
Rozpowszechnienie jest mniej więcej takie, że jeden procent pacjentów, jeden procent populacji ma w tym momencie padaczkę, czyli
Mhm. Mhm.
to jest tak, że tych pacjentów z padaczką jest u nas dużo. A teraz jeżeli weźmiemy sobie liczby dokładne, to trzydzieści procent wszystkich pacjentów z padaczką stanowią postacie oporne na leki, czyli tych trzydzieści, trzydzieści procent z tego jednego procenta mieszkańców naszego kraju da nam powiedzmy trochę ponad trzysta tysięcy pacjentów w naszym, nie, to troszkę źle liczę, należałoby to na kartce policzyć.
Mhm. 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 Mhm.
W każdym razie jeden procent rozpowszechnienie padaczki, trzydzieści procent z tego to są pacjenci z postacią oporną na leki.
Tak. Mhm.
Ja się gdzieś spotkałem, że to było ponad sto tysięcy, więc możliwe jakieś sto pięćdziesiąt, nie jestem pewien.
No to, no to tak jak mówię, na spokojnie trzeba policzyć, ale te główne liczby są takie.
Tak. Tak czy siak jest...
jeden procent pacjentów chorych na padaczkę, trzydzieści procent z tych pacjentów choruje na postać oporną na leki.
Mhm. Mhm. I rozumiem, że dla tych trzydziestu procent po prostu wykorzystaliśmy większość dostępnych, czy wszystkie dostępne te terapie, bo dzisiaj podczas wykładu pan profesor, pan doktor mówił, że jest tak, że korzystamy z trzech terapii i wtedy jest można, można zastosować terapię konopiami najwcześniej.
Jest przyjęte na świecie, że zawsze stosujemy na początek zwykłe, klasyczne leczenie farmakologiczne i definicja postaci opornej na leki padaczki jest taka, że dany pacjent, obojętnie czy dziecko, czy osoba dorosła, wykorzystał dwa kolejne leki przeciwpadaczkowe, które są dobrze dobrane do typu padaczki, są w odpowiednich dawkach i nie zareagował.
Mhm. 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 Mhm.
Napady nadal są. To już z definicji jest to padaczka oporna na leki, bo daliśmy jeden lek, nie zareagował, daliśmy drugi, też nie zareagował.
Mhm. Mhm. Panie doktorze, to wrócę do sytuacji z dwa tysiące czternastego roku, bo jest jednak ten taki moment, że decyduje się pan na tą terapię.
Mhm.
On, pan doktor spędził wtedy pewnie za dużo czasu na sprawdzaniu literatury anglojęzycznej.
No to były dnie i noce, to były, to były powiedzmy dnie i noce, gdzie ja musiałem poświęcić ten czas na, na studiowanie dostępnych artykułów, które no, nie pojawiły się w Polsce, tylko były dostępne za granicą.
To nie było to spontaniczne na pewno. Mhm. Mhm.
No motyw był taki, żeby pacjentom pomóc troszeczkę, żeby ulżyć w ich niedoli, bo mm, proszę mnie dobrze zrozumieć, ja na co dzień mam ten problem, że nie wiem jak leczyć, że przychodzi do mnie pacjent z trudnym problemem i w zasadzie rozwiązania nie ma.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak jest do tej pory.
Mhm.
Cały czas, jeżeli ktoś przyjdzie do mnie, słuchaj, mam taki pomysł, może by go zrealizować, czy taki pomysł na leczenie, no ja powinienem w tą stronę iść, czyli zastanowić się, czy ten pomysł jest dobry, czy nie jest dobry.
Mhm. Mhm.
No i ktoś kiedyś mi ten pomysł z konopiami podsunął. Ja wtedy po analizie całej sprawy uznałem, że sens jest.
Mhm. Mhm.
Dlaczego? No bo mm, tak naprawdę przed wojną
Mhm.
leczenie konopiami było dość powszechne, że można powiedzieć, że było wtedy sto lat takiej normalnej medycyny, która zauważała, że konopie mają wiele własności leczniczych i to w praktyce było stosowane, że w aptekach w Polsce czy za granicą różnego rodzaju wyciągi z konopi były oficjalnym lekarstwem i były stosowane przez lekarzy.
Mhm. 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 Ja tutaj, panie doktorze, bardzo podziwiam pana pracę, bo też pan, do pana trafiają najczęściej takie przypadki, z którymi inni lekarze się też nie poradzili sobie, mieli problem.
Dzisiaj też było mówione, że pan jest do takich trudnych przypadków. Ja w swoim życiu byłem świadkiem dwa razy ataku padaczki. Raz na jakiejś imprezie, gdzie byłem dość daleko i ktoś inny się tym zajmował. Drugi raz w moim domu była koleżanka, która nocowała i nagle w łazience miała atak padaczki. Dla mnie, jako dla zwykłego, szarego człowieka, był to bardzo straszny widok, e, bardzo emocjonalny. Chciałem jak najbardziej pomóc, a zarazem no, spanikowałem trochę, popłakałem się ostatecznie, bo człowiek podczas ataku padaczki z, no, dziwnie wygląda i bałem się, że cokolwiek się dzieje. Co jest w sytuacji, kiedy są dzieci i mają te ataki padaczki bardzo często i my jesteśmy członkami rodziny, widzimy to ich cierpienie i to, jak to wygląda i wiemy albo słyszymy, że komuś pomogły konopie, a byliśmy w takim systemie prawnym, że to było niedostępne i chyba nadal jest niedostępne, jeżeli dobrze się orientuję w temacie, nadal jest ciężko leczyć tym. Jednak wymagało to bardzo wiele odwagi, <laughs> żeby takie, taką terapię stosować.
Może odwagi jakby trochę mniej, dlatego że ja powiedziałem, że to nie jest takiego nic specjalnego.
Mhm. Mhm.
Konopie w medycynie już były.
Były.
Także patrząc z tego punktu widzenia, nawet można jeszcze więcej powiedzieć, że, że właśnie takie leczenie, czyli leczenie konopiami ma dobrze udokumentowaną tradycję.
Mhm.
Można powiedzieć, że jest wiele tysięcy lat obecności konopi w medycynie, bo jeżeli się cofniemy nawet do czasów zamierzchłych, czyli nawet jakiejś cywilizacji chińskiej, to już wtedy były konopie uważane jako jedne z najbardziej wartościowych środków leczniczych w tamtym czasie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to przez lata historii medycyny jeszcze się dodatkowo ugruntowało i właściwie można powiedzieć, że wiek dziewiętnasty w medycynie i początki wieku dwudziestego to są lata świetności medycyny, która dostrzega wartości lecznicze tkwiące w konopiach i je wykorzystuje.
Mhm. Mhm.
Natomiast później nastąpił ten zły czas.
Mhm.
Można nawet powiedzieć, że to był taki czas ideologii, w ogóle chyba wiek dwudziesty jest takim czasem ideologii, prawda?
Mhm. Tak.
Gdzie z jakichś powodów zupełnie partykularnych uznano, że, że, że takie leczenie nie jest leczeniem, że to nie ma własności medycznych. Natomiast to jest dobrze, że w tej chwili świat skręcił jednak w tę stronę, że konopie mają własności lecznicze i właściwie cały świat teraz zmierza w tym kierunku, żeby wykorzystać te własności lecznicze, ale też w nowy sposób, dostępnymi narzędziami w tej chwili dokładnie zbadać, na czym to polega.
Mhm. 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 Tak, rzeczywiście, bo my wychodzimy chyba z założenia, dzisiaj było to podczas któregoś wykładu, że standardowo wprowadzanie leków na rynek to jest, prawda, badania, pierwsza faza, druga faza, trzecia faza i inne rzeczy, a teraz po prostu mamy tak, że się trochę y, musimy zrobić badania do czegoś, co już jest stosowane i że wiemy, że działa na części przynajmniej przypadków.
Znaczy, ja myślę, że tutaj chyba powinna być trochę inna droga.
Mhm. Mhm.
Droga polegająca na tym, że takie mówienie, że w każdym przypadku potrzebujemy badania randomizowane i, i dokładne zbadanie, chyba nie do końca jest potrzebna, bo w tym momencie, tak mówiąc, to my negujemy to doświadczenie, które medycyna już ma, które medycyna już zdobyła, że my w takim momencie, tak mówiąc, przekreślamy stulecia i nawet więcej praktyki, które, tak jak wspomniałem, w medycynie już były, że chcemy wyważyć jakieś drzwi, które no, w tym momencie są otwarte, że można powiedzieć jeszcze inaczej, że to właśnie konopie są tą substancją w historii medycyny, która była chyba najlepiej zbadana, bo właściwie była w użyciu przez wiele setek czy tysięcy lat i wobec tego żądanie w każdym miejscu, w każdym czasie, żeby były ścisłe badania kliniczne, nie do końca jest na miejscu.
Mhm. Mhm. Które mamy. Mhm. Tak. Mhm. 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 Mhm.
Oczywiście teraz trzeba z drugiej strony spojrzeć. No, żyjemy w takich, a nie innych realiach, że te badania, randomizowane badania kliniczne jednak są i oczywiście tam, gdzie można to robić, należy to, to, to robić, natomiast nie należy się spodziewać, że to będzie możliwe, że w każdym przypadku jakiejkolwiek choroby, gdzie będziemy chcieli preparaty z konopi zastosować, będziemy mogli zrobić randomizowane badania kliniczne.
Mhm. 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 Mhm.
Chociażby tutaj jest jeden taki podstawowy problem, że konopi nie można opatentować.
<laughs> Tak.
Nie można w tym momencie jakby powiedzieć, że ja, firma X, jestem właścicielem konopi i chciałem, chciałam zrobić tutaj badania kliniczne, bo uważam, że to jest tylko moje.
Mhm.
Nie, to jest roślina, która jest dostępna dla wszystkich i w tym momencie nie ma się spodziewać co tego, że, że, że będą takie rozległe badania kliniczne.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu troszkę nierealny pogląd.
To prawda. Panie profesorze, to jeszcze na koniec chciałem zapytać, bo mówiliśmy tutaj o padaczce, na pewno widzowie są też zainteresowani, w jakich innych chorobach obecnie konopie są stosowane, wiemy, że mogą się sprawdzać.
No więc tych chorób trochę jest i tutaj zacznijmy od moich pacjentów, czyli w trudno leczącej się padaczce u dzieci.
Mhm. Mhm.
Pokazują się już takie informacje, że również w trudno leczącej się padaczce u osób dorosłych można próbować zastosować. To są może pierwsze jaskółki, ale mm, takie informacje już są.
Mhm.
W stwardnieniu rozsianym w celu łagodzenia objawów bólu i spastyczności.
Mhm.
No i jest duża grupa chorych, przede wszystkim chorych nowotworowych, gdzie w celu łagodzenia bólów takie leczenie też możemy zastosować.
Mhm.
W przypadku innych chorób, jakby też nowotworowych, przy kolejnych cyklach chemioterapii, gdzie problemem są wymioty, jak najbardziej takie leczenie też już wiemy, to jest potwierdzone badaniami, można zastosować. No w każdym razie ten katalog jest może taki skromny, ale jeżeli spojrzymy to z punktu widzenia takiej dwudziestojednowiecznej, powiedzmy, medycyny w sensie nowoczesnej, tam gdzie mamy to wszystko potwierdzone badaniami.
Mhm. Mhm.
To tutaj
Mhm.
tak można powiedzieć, że w tych wskazaniach, co powiedziałem, to już jest potwierdzone, wiemy, że na pewno możemy zastosować.
To tych... Tak, to jest już taki niezaprzeczalny katalog takich rzeczywiście.
Tak, że i to jest dokładnie przebadane, tak, że, że największy purysta, największy jakby zwolennik w tym momencie randomizowanych badań klinicznych, no nie przyczepi się do tego, bo te badania po prostu są.
Mhm. Mhm. To prawda, to akurat też na różnych amerykańskich stronach, nie wiem, agencji nawet amerykańskich widziałem niektóre z tych informacji. Panie doktorze, ja bardzo serdecznie dziękuję za, za ten wywiad. Dziękuję wam także serdecznie, że oglądaliście do końca. Jeżeli się podobało, oczywiście <laughs> dajcie łapkę w górę, to jest taki obowiązkowy tekst na koniec, a także napiszcie w komentarzu, z kim chcielibyście zobaczyć kolejne wywiady.
Ja wiem, no.
Dziękuję jeszcze raz serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.